Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj zapraszam na kawkę. Taką szybką kawkę, bo chciałam dać znać, że żyję, bo tak znowu mnie chwilę nie było. Ech, możecie zmyć mi głowę w komentarzach, biorę wszystko na klatę, bo wiem, że ostatnio już przyszłam, mówiłam, że wracam, potem znowu zniknęłam. No tak jak mówię, zmyjcie mi głowę w komentarzach i tyle, bo to chyba nie ma co wiele tłumaczyć. Przy okazji pochwalę Wam się moim nowym kubkiem, to znaczy on nie jest aż tak bardzo nowy, ale, no, ale jest u mnie na czasie, bo ja, wiecie, ja troszkę choruję na kubki, że tak powiem. Kupowałabym i kupowałabym, na szczęście mam męża, który mnie hamuje, <laughs> także nie jestem zasypana tymi kubkami, ale jak już sobie jakieś kupię, to potem przez jakiś czas piję tylko w tym kubku, no i właśnie, no i właśnie to jest ten kubek, który już jakiś czas sobie kupiłam, ale cały czas jest u mnie na topie i lubię w nim pić i kawę, i herbatę, bo też, też tak mam, że mam taki podział na kubki do herbaty i na kubki do kawy, no a ten, ten na razie jest i od tego, i, i od tego, i do herbaty, i do kawy, także jest taki wszechstronny, że tak powiem. <laughs> No, dobrze, także łyczek kawy. Przechodzę, no także tak jak mówiłam, przychodzę tutaj dać znać tak szybko, że jestem, żyję i nadaję z nowego miejsca, ponieważ się przeprowadziłam. No to też był główny powód mojej nieobecności tutaj, bo, bo przeprowadzki no, są dosyć absorbujące. Przeprowadzki są fajne w ogóle pod tym względem, że no właśnie, wiadomo, jest nowe miejsce, troszkę takie odświeżenie w życiu, nowe otoczenie, nowi ludzie. I przeprowadzki też są fajne pod tym względem, że można się w końcu pozbyć tych rzeczy, które gdzieś tam przez lata zalegają. To są tak zwane przydasie, nie? Że to tam kiedyś na pewno się przyda, także się odkłada i to przez kolejne lata leży gdzieś tam na dnie szafy i człowiek w ogóle o tym nawet zapomina, że coś takiego w domu ma. Także tak, pod tym względem przeprowadzki są, są ok, natomiast no, są bardzo absorbujące, bardzo czasochłonne i dosyć męczące, także no, jeszcze nie wszystko mam, że tak powiem, ogarnięte, jak na przykład tutaj widzicie, regał stoi jeszcze pusty, książki jeszcze ciągle są niepoukładane na tym regale.
Ale jest już, że tak powiem, bliżej jak dalej. No i mam nadzieję, że to już jest taki końcowy etap tego, tej całej przeprowadzki mojej. Właśnie i też w, z powodu tej przeprowadzki ja tutaj, znaczy może nie z powodu, dzięki tej przeprowadzce mogę sobie przeprowadzić taki mały, taką małą inwentaryzację w książkach i przejrzeć je pod kątem tych przeczytanych i nieprzeczytanych i zobaczyć, ile tych książek nieprzeczytanych na półkach mam. No i tak sobie przy okazji pomyślałam, że może nagram taki filmik i pokażę Wam książki moje, które mam na swoich półkach, te przeczytane i te nieprzeczytane. Właściwie już taką pierwszą część tego filmiku nagrałam, ale nie wiem, czy go wrzucić, czy dogrywać kolejną część. Właśnie chciałam Was zapytać, czy w ogóle takim filmikiem bylibyście zainteresowani, czy chcielibyście taki filmik obejrzeć, bo no może być dosyć nudny, no bo ja tylko te książki pokazuję, mówię przeczytana, nieprzeczytana, bo chciałabym sobie na półkach takie poukładać, żeby one nie były wymiksowane, tylko żebym już wiedziała, że jak podejdę konkretnie tutaj do, do tej części mojej półki, to tam będą książki nieprzeczytane, no i będę chciała w pierwszej kolejności właśnie sięgać po te książki, które już od jakiegoś czasu na moich półkach zalegają. Także nie wiem, no dajcie znać, czy taki filmik w ogóle interesowałby Was, czy chcielibyście taki filmik obejrzeć, dogrywać drugą część tego filmiku, czy nie, bo na razie tak tylko nagrałam i to leży i cały czas się zastanawiam, czy to w ogóle jest sens coś takiego puszczać na kanał. No, także tak, to tyle a propos tej mojej przeprowadzki, tego, że gdzieś już jestem przy końcu ogarniania tutaj wszystkiego, doprowadzania do porządku. No, bo ja nagrywam sobie, się napiję kawki przy okazji. No, więc tak jak mówię, bardzo się cieszę, że już ta przeprowadzka tak zmierza ku końcowi i że mam nadzieję niedługo już wszystko wróci do normy i, i wskoczy na właściwe tory, tak jak powinno być. Przez ten czas, tak już do książek może przechodząc powoli, przez ten czas przeczytałam tylko jedną książkę i był to Demon Copperhead Barbary Kingsolver. Bardzo dobra książka, bardzo dobra historia, świetnie mi się ją czytało. Smutna, smutna bardzo jest to opowieść, natomiast dająca nadzieję, jest tam takie światełko w tunelu, także bardzo się z tego cieszę. Natomiast nie jest to książka bez wad. Dla mnie zbyt, zbyt łagodnie było tutaj ukazane zmaganie się bohaterów z uzależnieniem od narkotyków. Ja w ogóle nie odczułam ciężaru tego koszmaru tak naprawdę, tego zmagania się z uzależnieniem, bo było to tutaj bardzo tak ułagodzone, tak dosyć łagodnie zostało to w tej książce ukazane. Na tyle, że ja właściwie nie do końca przejęłam się tym losem bohaterów, to znaczy nie przejęłam się tą ich tragedią tak naprawdę, no bo tak, uzależnienie wiadomo, to jest ogromna tragedia. I ja tutaj właśnie nie czułam ciężkości tego tematu, może poza jedną bohaterką, którą była, imię mi właśnie uleciało, imiona bardzo ulatują z głowy, chyba Doris, o ile się nie mylę. Chodzi mi tutaj o dziewczynę głównego bohatera. Także tak, no jej historia była no naprawdę przejmująca, ale też nie na tyle, jak na przykład wstrząsające dla mnie były, myślę, takie sztandarowe książki, jeśli chodzi o problem um, uzależnienia od narkotyków, czyli My, dzieci z dworca Zoo, czy C U, nie wiem jak, jak to się czyta poprawnie, i Pamiętnik narkomanki. No to są takie książki, które naprawdę opowiadające o, o uzależnieniu, o zmaganiu się z nałogiem, które są po prostu wstrząsające, przynajmniej dla mnie były i zrobiły one na mnie no, ogromne, ogromne wrażenie, wstrząsnęły mną do głębi, mogę tak powiedzieć. Ale to też pewnie wynika z tego, że autorki tych książek, one opisywały to, co znały z autopsji, ponieważ one no, przez piekło uzależnienia przeszły. Barbara Kingsolver um, takich doświadczeń w życiu na szczęście nie ma, z tego co wiem. Więc może stąd wynika też brak takiego wglądu w to, co tak naprawdę osoba uzależniona odczuwa i, i, i z czym się zmaga w swoim życiu. Ale też myślę, że ta książka przede wszystkim y, chyba miała się skupić na ukazaniu problemu opioidowego y, i tego, że te leki przez lekarzy były przepisywane jak po prostu pastylki, można tak to nazwać, no i prowadziły one w efekcie właśnie do uzależnienia. Także na tym autorka, myślę, przede wszystkim chciała się skupić, na to zwrócić uwagę swoją książką. I to jest książka, która jest retellingiem książki Charlesa Dickensa pod tytułem David Copperfield. Ja Davida Copperfielda nie czytałam, Dlatego też jak tylko skończyłam Demona Copperheada, to zaczęłam czytać Davida Copperfielda, no bo pomyślałam sobie, że teraz to ja już muszę tego Davida przeczytać, bo też już od jakiegoś czasu się zbierałam do tej książki. No ale wcześniej nie wyszło, natomiast no po, po Demonie no to już powiedziałam, że to już jest mus po prostu, że ja Davida Copperfielda przeczytać muszę. Pewnie powinno się to odbyć w odwrotnej kolejności, najpierw David, potem Demon, no ale no, no tak, tak już wyszło u mnie. Jestem dopiero na początku Davida Copperfielda, no i tutaj już, już widać jak na dłoni, że Demon Copperhead to jest przepisana historia Davida Copperfielda. No i też jestem ciekawa, jak to będzie właśnie dalej, na ile historia i losy głównego bohatera i innych postaci pokrywają się właśnie z historią napisaną przez Barbarę Kingsolver. No mam nadzieję, że to nie będzie po prostu jeden do jeden, tylko uwspółcześniona wersja Davida Copperfielda, że coś tam jednak jest dodane od, od samej autorki, nie tylko takie czyste przepisanie i uwspółcześnienie tej historii. No jestem tego bardzo ciekawa, jak to dalej pójdzie, bo ja też taką fanką retellingów może nie jestem, właśnie takiego przełożenia jeden na jeden. Ma to sens moim zdaniem, jeśli jest to pisane powiedzmy z perspektywy innego zupełnie bohatera, ta sama historia opowiedziana, widziana oczami innego bohatera, ale właśnie takie przepisanie historii, wydarzeń, przeniesienie postaci, tylko jakby włożenie ich w naszą rzeczywistość. No nie wiem, czy, czy właśnie ciekawa jestem, jak lektura Davida Copperfielda wpłynie na moje postrzeganie Demona Copperheada. Tego jestem bardzo ciekawa, bo na razie, tak jak mówię, Demon Copperhead podobał mi się ogromnie, bardzo mi się ta książka podobała. Ja ją tam oceniłam osiem na dziesięć na Lubimy Czytać. No ale jestem też ciekawa, czy ta moja opinia nie zmieni się właśnie po lekturze Davida, bo no David już bardzo mi się podoba i, i już ogromnie mnie ta historia wciągnęła i już na samym początku bardzo, bardzo mnie wzrusza, wzruszają losy głównego bohatera. No i też język Dickensa oczywiście jest no, no, świetny, bardzo, ja bardzo Dickensa lubię. Także no nic, zobaczymy. Na pewno przyjdę i opowiem Wam o moich wrażeniach zarówno z jednej książki, jak i z drugiej, ale to chciałabym w jednym filmiku może opowiedzieć dopiero, także będzie to dopiero po tym, jak skończę Davida Copperfielda. Trochę to zapewne potrwa, no bo to jest taka dosyć cegiełka potężnych rozmiarów książka. <laughs> Dobrze, łyk kawki.
W audiobooku jeszcze słucham sobie pierwszego tomu serii Slough House, napisanej przez Micka Herrona. To jest, ten pierwszy tom nazywa się Kulawe konie i autor jest Brytyjczykiem, on w ogóle za drugi tom tej serii, czyli Martwe konie, o ile, o ile dobrze pamiętam, otrzymał nagrodę Stowarzyszenia Pisarzy Kryminałów. Jak to się nazywało? Czekajcie, ja muszę sobie zerknąć, bo ja zapomniałam, jak to tam... Zdobył nagrodę Brytyjskiego Stowarzyszenia Pisarzy Literatury Kryminalnej, czyli Złoty Sztylet. Właśnie za drugi tom tej serii. Dobrze mówiłam, Martwe Lwy, i nagrodę tę otrzymał w dwa tysiące trzynastym roku. To tak sobie tutaj na szybko zerknęłam. No i, i czytam pierwszy tom, czyli Kulawe konie. To jest historia o zdegradowanych agentach M I pięć. M I pięć to są tacy agenci, którzy gdzieś tam no, nawalili, wiecie, coś tam w trakcie im nie wyszło i no, zostali zesłani. Przebywają teraz na banicji właśnie w tym, w tym Slough House. To jest właśnie, tak nazywa się cała seria tych książek. No i tam wykonują jakieś tam podrzędne, podrzędne prace. I nazywani są właśnie kulawymi końmi ci zdegradowani agenci. No i czytam, jestem w połowie pierwszego tomu, znaczy czytam, słucham w audio, jestem w połowie pierwszego tomu i naprawdę bardzo mi się podoba, jest całkiem, całkiem dobrze. O tej książce usłyszałam na kanale Langusta na Palmie w Bukszpanie. Ojciec Adam Szustak o tej serii opowiadał i postanowiłam sobie po nią sięgnąć, bo to wydaje mi się taka dobra historia właśnie do wysłuchania w audiobooku. Też jest serial dostępny na Apple T V, z tego co widziałam, przynajmniej tutaj u mnie w Anglii jest na Apple T V, ale ja tego jeszcze serialu nie widziałam. Jeśli się skuszę na obejrzenie, no to wiadomo, dopiero po przeczytaniu książki, ale no, pierwszy tom jest bardzo, bardzo jestem na tak i na pewno sięgnę po kolejne tomy. Cały czas też podczytuję sobie, tutaj mam pod ręką opowiadania Jarosława Iwaszkiewicza, opowiadania filmowe. Ja go sobie tak dawkuję i po prostu sięgam od czasu do czasu po następne opowiadanie, tak między innymi książkami, bo styl Jarosława Iwaszkiewicza jest Piękny. Naprawdę bardzo mi się jego styl podoba, ale czytając tak jedno opowiadanie za drugim, czułam troszkę przesyt, bo to jest taka dosyć gęsta proza, przynajmniej ja ją tak odbieram i czyta mi się, czyta mi się ją bardzo, bardzo tak powoli, bo to w ogóle te opowiadania są takie niespieszne, jest mnóstwo opisów takich dosyć szczegółowych, dlatego też dosyć wolno mi się te opowiadania czyta. Bardzo muszę być na tych opowiadaniach skupiona, czytając, dlatego też sobie to dawkuję, muszę robić sobie takie przerwy, no i stąd też um, ja już dosyć dawno tę książkę zaczęłam czytać, kiedyś tam Wam mówiłam, no ale właśnie tak sobie wracam między lekturami do poszczególnych opowiadań i zostały mi chyba jeszcze cztery. Jestem po, zaraz Wam powiem, które przeczytałam. Przeczytałam Panny z Wilka, przeczytałam Brzezinę i Matkę, Matkę Joannę od Aniołów. To są te trzy opowiadania, które przeczytałam. Tak, i zostały mi jeszcze cztery. No i moimi ulubionymi opowiadaniami do, do tej pory, które z tych trzech, to jest Brzezina. Piękna opowieść o, o śmierci, o oswajaniu się z tą śmiercią, o odchodzeniu, o żałobie, ale też o tym, że pomimo, że śmierć jest bardzo no, trudna, trudnym tematem w naszym życiu i, i często traumatycznym doświadczeniem, no to jednak życie potem pomimo tego no, musi się toczyć dalej. Show must go on, jak to śpiewał Freddie Mercury, i tak właśnie ja Brzezinę odebrałam. Bardzo mi się ta, to opowiadanie podobało. No i drugim rewelacyjnym opowiadaniem, które myślę uplasowało się jeszcze wyżej nad Brzeziną, to jest Matka Joanna od Aniołów. Rewelacyjne opowiadanie, opowiadanie o, na pierwszy rzut oka o zmaganiu się z opętaniem. Natomiast dla mnie przede wszystkim w takiej może głębszej warstwie, ja właściwie dopiero jestem po, po skończeniu tego opowiadania i ono gdzieś tak jeszcze we mnie cały czas pracuje, ale tak na szybko mogę powiedzieć, że dla mnie przede wszystkim to jest opowieść o ucieczce przed sobą samym. Myślę tutaj bohater tego właśnie boi się najbardziej. To jest opowieść o tak naprawdę o jego strachu przed tym, co się dzieje w jego wnętrzu. Przed, strasznie boi się tych emocji, które, które zaczynają się w nim budzić i to dla mnie jest właśnie o tym opowieść. No świetne, świetne jest to opowiadanie, naprawdę. Także no nic, tak jak mówię, ja sobie tutaj Iwaszkiewicza troszkę dawkuję, jeszcze cztery opowiadania przede mną, także będę je sobie powoli podczytywała. No to chyba tyle, tak się tylko zastanawiam, czy to już jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć, bo tak, o książkach Wam powiedziałam i tej konfrontacji przeczytane do nieprzeczytanych, ile tych nieprzeczytanych tak naprawdę na półce mam i czy taki filmik byłby ok, czy nie, no to dajcie znać w komentarzach. O tym, co czytam, powiedziałam. Aha, plany czytelnicze, no to planów jakichś takich ogromnych nie mam, ale dwie książki do końca roku chciałabym przeczytać, czyli Marsz Radetzkiego i Lalkę, bo to są dwie książki, które sobie wylosowałam, a obiecałam sobie, że te książki, które sobie wylosowałam, no to koniecznie będę chciała przeczytać, także to są te dwie książki do końca roku, muszę je przeczytać. No i właśnie te opowiadania filmowe też sobie, bo trzy książki sobie losowałam, czyli tak, tutaj ten Iwaszkiewicz też jest z losowania. Zaległe filmiki, jakie mam, to chciałabym przyjść z moją opinią na temat Czterech pór roku Stephena Kinga. To jest zbiór opowiadań, tam są cztery opowiadania tylko i wszystkie cztery dla mnie rewelacja. Także na pewno z takim filmikiem przyjdę i jeszcze też mam taki filmik zaległy o kryminałach, które wysłuchałam w audiobooku. Także tak, z tymi filmikami będę chciała do Was przyjść, no a potem to już na bieżąco, nie? Bo mam nadzieję, że w końcu tutaj wszystko wróci do normy i w miarę regularnie w końcu będę tutaj się na kanale pojawiać. A mówiąc w miarę regularnie, no to myślę tak, że raz na dwa tygodnie to by było super, gdyby udało mi się jakiś filmik wrzucić. Zobaczymy, jak pójdzie. Trzymam kciuki, żeby, żeby mi się to udało, ten powrót na kanał i to w miarę takie regularne pojawianie się tutaj. Dobra, no a na dzisiaj to tyle. Jeszcze na koniec łyk kawki w moim nowym kubku. Aha, jeszcze, bo pod ostatnim filmikiem kawkowym właśnie padło pytanie, czy herbaciarze też są zaproszeni. Oczywiście, że tak. Słuchajcie, wszyscy. I ci, co piją kawkę, i ci, co piją herbatkę, i może herbatkę z prądem. <laughs> Wszystko. Słuchajcie, możecie na tej kawce pić to, co lubicie najbardziej i wszyscy jesteście zaproszeni. Także tak. No to kawka i do następnej. Pa, pa.